No to znowu zaczynamy tą wspaniałą przygodę, jaką jest jazda z Igorem.
Czyli mówisz, że wyłączyłeś nagrywanie jednak?
Tak.
<laughs>
<coughs> Więc
Jedna taka kurwa seria ten do przeplotu. <laughs>
takie, co by było, gdybym został tirowcem? Z partnerem.
O nie, ja pierdzielę. Pierwszy raz widzę tirowca, który takie: ej, no stary, czekaj, <laughs> pojedziemy teraz.
No, no. Dlatego my jesteśmy wirtualnymi. Aha, ja radio miałem włączyć i tak, escape.
Tak.
Jak się włącza?
R, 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 po prostu R wystarczy, nie musisz tam ten.
Wstaw swoją muzykę, nie, dobra. Polskie Radio 1. Klasyk, Polskie Radio 2.
Kurwa, dajemy radę sobie.
Dobra, to ja sobie włączę wszystkie radia polskie i start.
Ja jestem za tobą.
Dobra, i powinno grać teraz samo, jak ustawiłem?
Jak R klikniesz, to musisz kliknąć odpalić je. I musisz posłuchać, czy słyszysz, bo nie zawsze ten.
No właśnie nie słyszę.
No to musisz sprawdzić na inne, bo niektóre nie działają.
O, Fan Radio działa.
Tak.
No dobra, to weźmiemy Fan Radio.
Dokładnie, ja znalazłem prawo jazdy w płatkach.
Dostałem wiadomość. Poszukiwany kierowca z własnym sprzętem, to nie ja.
<laughs> Myślałem, że po prostu poszukiwany kierowca, ale taki, że kurwa uciekł z miejsca wypadku czy coś.
Dobra, ja już mogę startować.
No nie chcę, kurde, przy mnie nawet poczekać, co za działa.
No już jesteś obok, według mapy.
No jestem, ale no ty się rozpędzisz.
No, to ja wyjadę na trasę, będę sobie jechał spokojne 50.
Dobrze, ja... Wiesz, jaki mam ten? Jaki mam budżet?
Jaki?
Minus 25 tysięcy.
<laughs> To dlatego mówiłeś, że ci się nie opłaca.
Tak. Właśnie to.
Ci co, reset?
Nie no kurde.
<laughs> Bo jeszcze płacić z 2000, nie? Bo pożyczkę masz.
4. A, że jak tirowcy na przykład sobie zabierają dziewczynki po drodze, to ja będę kurwa po prostu kogoś po drodze obsługiwał, <laughs> żeby sobie nadrobić.
Co? To ty będziesz dziewczynką.
Dokładnie.
Jak w Kapitanie Bombie było odcinek o zbieraniu grzybów. I było, co ty pierdolisz? 200 za gościa.
O ja pierdolę.
My jesteśmy już w Gdańsku. No nie, albo to nie, to jakaś zadupie obok Gdańska.
Tak. Ale to prawie, że. Gdzie ty jesteś, kurde, bo ci nie widzę nawet.
No ja na czerwonym świetle stałem, nie?
A, to ja zwolnię. Tego kurwa frajera z autobusu zatrzymam to.
Jezu, moja postać jest zmęczona, czyli... Ale tam tylko widzę stacji. Oj, oj, hamuj! Hamuj!
Dobra, nie wyjebałem się. Zagapiłem się.
Czekaj, czekaj.
O, widzę cię, widzę cię.
No ja stoję, przecież myślę, dlaczego to jest korek taki, czekaj, mam pomysł. Mam jeden pomysł, czekaj. Radio chcę sobie ustawić.
Co za debil.
Działa to anime? Nie, anime nie działa niestety.
I nikt cię nie wyprzedza.
Czekaj. Jakieś retro. Nie, wezmę sobie tę klasyczną swoją. Co działa?
To ja sobie wyprzedzę cię. O, Olsztyn, będę mógł pojechać do Siory.
Ej, nie, ej, coś działa!
Skręcamy.
Ej, działa ten pomad pod C faktycznie. Jak włącz...
To dobrze.
Przynajmniej u mnie, jak włączę kokpit, to faktycznie ten. To faktycznie widzę.
Dobra, wpierdalamy się. Jak typowy polski kierowca. A nie, ładnie mnie przepuścił. Nie wjechał na ten drugi pas.
<laughs> Widać, że nie Polak.
Czekaj, a jak długie światło? A nie mogę długich świateł, bo są przede mną. Chociaż to jest tylko wirtualne. <laughs> Teorii powinien być po lewej stronie. O, jesteś.
No jestem. Ej, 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 ej!
Co?
Co mi prawie zajechałeś, frajerze?
No jak, to ja jadę dobrze. O, dziwnie się czujesz, bo to pierwszy raz, gdzie ty robisz.
<laughs>
Dobra, pokazuje mi, gdzie mam tagi. Że nie tu, czy tutaj mi pokazuje?
No kurwa, skręć!
Jadę sobie tam, naokoło. A sobie mi nową trasę znajdzie. To też jest warto spróbować. A jak wygląda mapka?
Nie wiem, ja jadę tak jak powinienem.
Pokazało mi, dobra, jedziemy.
Ja pierdolę.
Pozwiedzam się świat.
<laughs> Miałeś tu być kurwa na 9:00, gdzie byłeś? Zwiedzałem.
<laughs> No dalej, pokaż. Dobra, tu będzie jeszcze jedno. Będę tak, tego zrobię trochę naokoło pojadę. A ty stoisz, bo co, odpoczywasz? Czy tylko stoi?
Nie śpię.
Aha. Stanąłeś tak, że nie mogę wjechać? Chuj.
No, wjebałeś mi się!
Jeb!
No, co za chuj!
Stanąłeś jak pizda.
Najlepiej, że metr dalej jest strefa bez kolizji.
Walić to. Ukończ.
Doskonale. Plus 52 dolary, premia za wprawę. Okej.
Przekroczono stan twojego konta. Podjąłeś z konta większą sumę niż dostępna. Zapewniliśmy ci bezpłatny krótkoterminowy kredyt na następne kilka dni, żebyś mógł rozwiązać tę sytuację. Prosimy uprzejmie o spłatę kredytu jak najszybszym terminie. Bank. <laughs> Nie wiem, gdzieś jest najwięcej pieniędzy, chuj mnie obchodzicie.
No to z Berlinu do Kopenhagi. Przyjąłem.
Nie mam.
Ale ja przyjąłem, zaraz, bo się ładuje. No masz, bo kupiłem ci Skandynawię.
Musisz zdobyć następujące umiejętności. Długodystansowiec 1.
A nie, a co kurwa? No to weź sobie inne zlecenie. Bo już wziąłem to, no chyba, że mogę zrezygnować.
Możesz zrezygnować, mi się wydaje.
No to szybkie zlecenie. No to...
Sprawdź, to powinno być, żebyś mógł tam zrezygnować gdzieś.
Nie, nie mogę. Jezu, nie mogę.
Kurwa. Dobra, czekaj, to wezmę sobie. Kopenhaga mówisz?
No. A jest, zrezygnuj, mogę zrobić? Albo tu... Czy, no dobra, pierw powiedz, czy ty możesz coś zrobić.
Znaczy, no ja mogę wziąć tę nową. <laughs> Po prostu, no co ja mogę innego zrobić?
To czekaj, ja zrobię zrezygnuj. A nie, 12 tysięcy to nie chcę, dobra. No to jedną trasę zrobimy każdy sam.
To czekaj, wezmę sobie ten. Czyli gdzie była Kopenhaga?
No w Danii.
Kurwa, 360!
Co 360?
Za przekroczenie prędkości 360 dostałem.
<coughs> Zagapiłem się na mapę i sobie trochę skręciłem. Dobra, chuj, pójdziemy tam trasą. Kto zabroni bogatemu?
Kurwa, żółte, szybko. Kurwa, czerwone akurat.
<laughs> Żółte, szybko!
Kurwa, 140!
Typowy kierowca. Żółte, przyspieszaj!
Było żółte już, nie miałem po co ten, hamować.
Znowu jadę naokoło jakoś. Dobra, chuj. No dostanę bonus za zwiedzanie.
Nie wiem, ja wjechałem do stoczni właśnie.
Czyli tak, będę musiał jechać prosto, prosto, bo nie będę tutaj próbował cofać, walić to. Będę jechał tu prosto, a potem będzie najbliższy skręt w prawo do Rostocku i skręcimy tędy. Dobra. O, już jesteś.
800 za podróż, no.
O, widziałem, że ten, wskoczyłeś mi właśnie, jesteś na mapie. Do Lubeki jedziemy, podbijać ten szlak handlowy.
Bo <laughs> Ja pierdzielę.
Jak w Europce. Dobra, i co te...
O, kurwa, zakręt będzie mocny.
I teraz, oj, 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 oj.
O.
I teraz w prawo. Sam będę jeździł, a nie według GPS-u.
Cud, że ten...
Nie będą mi kurwa mówić.
<laughs>
Ej, a postać jest zmęczona, jak jest cały niebieski ludzik, nie?
Ludzik?
No taki mas do góry łóżko i leżący ludzik na tym.
Czerwone musi być.
Aha, to ja mam na razie na niebiesko, dobra. Czyli jak tym więcej, tym bardziej zmienia kolor.
Się wydaje.
O.
Tak. To jest trochę mieszanie typu, że paliwo działa w drugą stronę, że... <laughs>
Dobra, bo zaraz... O kurwa, ile jeszcze muszę jechać. I co ty będziesz...
Gdzie? Gdzie z tymi kurwa kłodami? Won.
Będę miał jedną stację, będę musiał chyba zatankować. Dobra, jak już będę w Danii. To z Dania już będzie, tak. To już będzie Dania, wyspa. A tu jest wypadek.
Ja to chyba...
A, czy muszę tu w prawo teraz. Do góry nogami leży! Wypadek! A, tu nikogo nie ma! On tu zginął. A trudno z nim. A on nie miał, jak to się nazywa?
Myślałem, że ty masz wypadek.
Dachowanie?
No. Kurwa, do supermarketu jechałem.
No dobrze jadę, nie? Przez te bramki, tak jest.
Ja se, jak ty tak czekasz, to ja se kurde zaparkuję nawet specjalnie.
No nie, no ja wyjechałem. Centrum i w lewo Kopenhaga. Stój! Ten hamowanie jest. <laughs> Zwodnice. Dobra, na spokojnie, Jakub. Teraz sobie będzie zjechał powoli.
Ja robię... Ja całą ulicę kurwa te...
Ale tu kurwa ciasno, ja pierdzielę.
Napierdal.
Jak ja mam tu wyrobić?
Nie wiem, ale ja na całej ulicy robię manewr.
A ja walnąłem, nie wiem co się stało w ogóle. No, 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 no. Nie chcę tych wyłącz mi ten retardy, nie wiem co to jest nawet. Mogłem jechać naokoło, a nie tą małą uliczką jebaną.
Okej, idzie dobrze.
O. Ja pierdzielę. No. Ta przyczepa, ale tu ciasno.
Nie.
No co za debil to wymyślił taką trasę dla ciężarówki.
No mówiłem ostatnio.
I Duńczyk.
Pojebany. Kurwa, jak tu się skręca? Nie umiem do tyłu skręcać, kompletnie.
A śmiałeś się ze mnie wczoraj. Wiem, że to nie takie łatwe. No.
O, idzie.
Dobra, wyłączę tą gierkę, bo tak było cały czas.
O, ładnie.
Dobra. To teraz... A, bo w sumie on jedzie przepisowo, dlatego ja go doganiam.
<laughs>
Dobra, włączymy w lewy kierunkowskaz. Miniemy to.
Trochę tak niebezpiecznie, ale to takie.
Ryzyko zawodowe.
I teraz w prawo, bo jest go... Oj! A nie, dobra, to znowu bo policja kogoś zatrzymała. Mówię, a to na tym pobocznym pasu są, a ja już odruchowo chciałem hamować. Pam, pa, pam, pa, pam, pam. Dobre mam światło.
Ja jestem już... A! Na ostatniej prostej prawie, że.
No mi jeszcze 46 minut pokazuje w tej grze, nie?
No ja tyle kurwa parkuję.
Aha, bo ty parkujesz. <laughs> Ja zaraz całą trasę przejadę. I teraz tylko prosto i potem raz w lewo. Dobrze patrzę? Tak jest. Tu jeszcze prosto. Odkryto miasto. Kopenhaga. To będzie które? Trzecie zlecenie, nie?
Chyba. Ja mam ten. Znaczy pewnie masz ten. Pewnie jest jakiś statystyki.
Widź. O, mam pierwszy raz rondo. I pyk. Nie, czy byliśmy... Nie pamiętam. Ole kurwa, przesadziłem. Chuj, nikt nie szedł. Dobra, i teraz muszę tu wjechać, tak, w prawo. Powolutku. I enter. Bez. Spieszy mi się. W dupie to mam. 5000. 5361. I nowy poziom. Szkolenie. Ładunek o wysoki, delikatny, dobra. Dostawa na czas.
Co?
No, poziom se dam.
A, w środku.
A ja nie mam ładunki wysokiej jakości, wartości.
Nie masz tego co ja?
No. A co to jest awans?
To weź.
No dobra, Gdańsk-Poznań, to też może coś będzie, czekaj.
A.
Gdańsk-Poznań. Czekaj, może kliknę po prostu na Gdańsk. Kalmar. A gdzie jest? Nie ma Poznania? Jest, nie, nie mam nic z Gdańska do Poznania. A ty masz Poznań Gdańsk? Czy
Ja mam Gdańsk, Poznań.
To ja będę miał Poznań Gdańsk, zamienimy się, miniemy się.
Dobra.
Pokaż mi mapkę. Dobra, miniemy się na głównej trasie A1.
Ale ci powiem, że to Volvo ma zajebiście ładny środek.
Tak sobie pomyślałem w głowie, czy może ten... Zobacz, spytać <laughs> jak ja ma skille, żeby nie było takiego przypadku, ale mówię, dobra, walić to.
<laughs>
<laughs> Ja jednak przeczucie mnie nie myliło.
Wiesz, najlepsze jest to, że zwłaszcza, że poprzednia trasa nam wyjebała przez to.
Ale dużo nie miałem do poziomu, więc... Pyk. Będę musiał pamiętać o radiu teraz, żeby włączyć. <laughs> Znowu zapomniałem.
Się zatrzymaj, awaryjne.
<laughs> Tak się nie robi, Igor.
Przecież jest pobocze.
No akurat tam, gdzie ja jestem, to nie ma.
No tam, gdzie ja byłem, też nie było i co?
Się dobra.
<laughs> Ło, kombajn! Ale stoi w miejscu.
O, właśnie dojeżdża do tego żółtego znaczku, co mi chodziło.
Ja?
No.
Ej, to widzę, ale taki to jest taki brązowy bardziej.
Nie, no taki złoty, taki brązowo-złoty.
No coś ten deseń.
A niedługo się spotkamy na trasie. O, teraz będziemy się widzieć.
O, jesteś faktycznie.
<laughs> No, wiedziałem.
Siema!
<laughs> Wiedziałem. I takie potem będzie wywiad. Panie Galiński, a dlaczego u państwa w firmie jest taka duża umieralność? I takie spojrzenie na Igora, nie wiem. <laughs>
Ja biorę długodystansowca, jakby co. Mam długodystansowiec, ładunek o wysokiej wartości i delikatny ładunek.
No ja mam delikatny ładunek, nie mam tej wysokiej wartości.
Okej, pyk. I teraz będziemy mieli przynajmniej w miarę jako tako równo.
I pyk.
Co za zamek?
Poczekaj, bo ja jestem przed firmą, gdzie mam wjechać.
<laughs>
Jeszcze...
Jej!
Co się stało?
Bank do mnie napisał.
Że co?
Pomożemy ci rozwinąć skrzydła! Szanowni Państwo, zauważyliśmy, że Państwa firma świetnie sobie radzi, dlatego chcielibyśmy pomóc w dalszym rozwoju jej potencjału. Państwa limit kredytowy wzrósł do 500 tysięcy euro. Prosimy śmiało pobrać dostępną kwotę w każdej chwili z Państwa lokalnej filii banku.
O, poziom, dobra. Czyli tak, długodystansowiec, a ja mam dostawę na czas. Czyli delikatny, czy zrobimy ładunek o wysokiej wartości?
Czyli ty bić level?
No, czyli, bo ja mam dostawę na czas jeszcze zrobioną. Dobra, zastosuj. To może...
4,80.
Bo ja bym, no to może tak, ja bym wziął trasę Kopenhagi i ty byś wziął po prostu same zlecenie co ja, nie?
Nie wiem, czy się da, czy jeżeli mi nie pokazuje, to da radę w ten sposób.
Ładunek ciężki. A długa to jest, to dobra, to jest króciutka trasa. To dobra, to ja kliknę i zobaczymy, czy będzie można, nie? No.
Zobacz i rozpocznij to samo.
Bo to jest króciutka, nie? Bo to z Danii do Szwecji tylko.
Spoko.
A to tu jednak 6000, nie?
O, i mogę wybrać, jaką chcę ten. Chcę...
Dobra, ja się ustawię przy wyjeździe.
Haha!
Zagapiłem się.
<laughs> Ale to wyglądało, tak? Tak sobie pomyślałem w głowie, na pewno przyjemnie i takie
Ja aż sprawdzę. Zlecenie zewnętrzne? Nie, nie chcę.
Pusta trasa, on sam i tak <laughs> przyjebał. To jak <laughs> ja tych Ukraińców na tych wózkach wyzywam.
Gdzie to jest? <laughs>
Jest puste lotnisko i tam nie składują, nie? Jest on, ja i jedna paleta stoi i zawsze w nią przyjemie któryś. Nie? I mówię, no i jak...
O kurwa, faktycznie dwie!
Mówię, jak ja mam was nie wyzywać, chłopacy?
Ej, wy się zatrzymaj, ja w niego wjebię w tył, a ty <laughs> ten...
<laughs> A jest pomiędzy nami?
Zmierzymy, kurwa. No?
<laughs> A, taką można mieć kamerę i taką? A, i taka.
No.
To do nagrywania pewnie.
Czemu ty nie wziąłeś kredyt kolejny?
<laughs> Chciałem się spytać, jak twoja sytuacja.
Mam 37 tysięcy na ten, na koncie.
Ciekawe, co można pożyczać pieniądze graczom innym.
Wątpię.
Nie mogę się rozpędzić, ej. No jedź. <laughs> Tak pod górkę mój zwalnia. <laughs>
Mój też trochę. Ale to znaczy, że ja mam lepszą ciężarówkę.
No ta tutaj to jest masakra. Powinienem cię niedługo widzieć już, nie?
Przecież jestem za tobą.
No. O, widzę cię, tak. Z szóstki. Nie, z ósemki kamery. Pyk, dobra.
No takie coś to wziąłem. Kurwa!
No co? Hamuj.
Nie, osobówka mi wjechała, kurwa, pod ten.
No mi tak samo, tego tak taki byłem zestresowany już. Ósemka to była, tak. O, takie jak filmowe doświadczenia.
Pierwszy raz na dwie naczepki i idzie nieźle.
O, znowu kogoś policja złapała.
He, frajer. O, pociągi.
Uważaj, jakiś biały samochód będzie chyba próbował cię wyminąć.
Mówisz?
Mhm, bo zmienił pas. <laughs>
Widzę właśnie. Już nie.
Ale kutas.
Już nie będzie wyprzedzał.
<laughs> To teraz... Ja bym cię dogonił, ale ten, co na drugim pasie, ten takim brązowym. <laughs> Nie rób tak, bo wtedy hamuje nagle. Co za kurde. Oj.
Co ty żeś kurwa zrobił?
Poprawiałem światło jedną ręką, dlatego. Ej, no! <laughs> No co ty kurwa robisz?
No patrzę, to jest ten samy transport.
Ej, ej, no! No co ty zrobiłeś? No i co? No ty psychopato!
Rozwaliłeś mi samochód. Mam na całą czerwono. No co ty zrobiłeś?
No wyjedź!
No jak wyjadę? No co za psychopata jebany.
Ja psychopata?
No ty!
Ci kazał w barierki jechać.
No zapchnąłeś mnie!
Ja cię no, nawet ci nie...
No co za... Nawet kierunkowskazu kutas nie włożył. No i co ja mam teraz zrobić?
No co, policja jest w sumie. <laughs> Ale wiglasz mi tam, jak patrzę.
Jakby była jedna, to bym pewnie wycofał, a tak?
Czekaj, mam pomysł.
Czekaj, może... Czekaj.
Czekaj, kolega jedzie ci pomóc.
<laughs> Spowodował wpierw tam wypadek, teraz tu, no. No kurwa, na samym końcu byliśmy, debilu.
Jak na końcu? Ej, to faktycznie 2 minuty.
No. Bo nie będę z tą grał.
Czekaj, bo kurde, ten tu jedzie.
Awaria silnika. Kurwa. Jaki jest guzik? V, nie?
F7.
Ja pierdolę. Już nie będę z tą grał po prostu.
Jednak się nie da. F7 i cię trafi tam, gdzie jedziemy.
No klikam F7, nie mogę nic.
I Enter, tam jest ten, że pisze, że musisz Enter kliknąć.
Odholuj serwis. Ja pierdolę.
<laughs>
A ja ci jeszcze kupiłem. I wywaliło mi grę przez ciebie.
Konwój zakończony!
Wywaliło mi grę, dlatego. <laughs> Ciekawe, że... Uszkodzenie. Byłem ciekawy.
Weź tu wyjedź, kurwa.
A byłem ciekawy, czy przyjemiesz, czy przyhamujesz.
10% mi wyjebało.
Chociaż raz tobie. Jadę 97, czy będzie 100? Czy będzie 100? 100! <laughs> Widzę, jak jedziesz. <laughs> Spojrzałem w prawe lusterko. Po trawie. A, jest 9:39, a mam być o 14:40. Ojej! A ja dalej bez radia. I wiesz, co jest teraz, Igor? 11:44, ja jadę se drogą.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ciekawi mnie, ile na innych odcinkach, kurwa, ten sam żart napierdalasz <laughs> przez całą...
Po prostu no, jak jadę tu, to nie może mi się skojarzyć z Ricky... Z Rocky, nie. Nie pamiętam, jak było. Bo to była ta zangielszczona nazwa, to nie była oryginalna. Wiem, że Morty był drugi. <laughs>
Shorty, no.
No, akurat był krótki.
Główny bohater chodzi?
Nie, to nie był główny bohater. Główny bohater to był Yo.
Rio.
Nie, Yo.
A nie Rio?
Nie, Rio to był inny gościu. O, Rio to był ten, co śpiewał. Oje! 11:55, jadę po drodze.
Ja pierdolę. Jak ktoś...
Jest 5:15 i jadę po szosie. We włosach mam wiatr, a muchy mam w nosie. Mój Morty jest ze mną, więc jadę powoli. O nie! Jest 5:16 i jadę po szosie. We włosach mam wiatr, a muchy mam w nosie.
Nie wiem, jak długo to jeszcze wytrzymam.
Mój Morty jest ze mną, więc jadę powoli. O nie! No dalej, Morty, przecież znasz słowa, śpiewaj, ta droga jest nasza! Jest 8:12 i jadę po szosie. We włosach mam wiatr, a muchy mam w nosie. Mój Morty jest ze mną, więc jadę powoli.